Wszystkim, z tej strony Patryk, witajcie w pierwszym odcinku, gdzie będziemy nagrywać nie wiem jaką grę, jaką chcecie. No na przykład Srelonka. O. No. Tu się zostawcie łapkę w górę i ten, i subskrypcję, bo ja to nagrywam. I pierwszy laś, i nie chcę być wy... No wejdź do tutaj, ja daję 5, dawaj. Dobra. No czemu wyszłeś? Co ja ci niby, Martin, zrobiłem? O, maślano, mogę? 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 Dobra, nic nie chcę, to nie gramy w to. Dobra. Jednak nie, sorry. To nie, miał być odcinek z tego, ale... Sorry. Dobra, no to będzie odcinek z tego, a nie, może nie. Wiemy, do jakiegoś... Nie. To jest Grow a Garden. O. Sera, dupara. No nie wziął. No. Co on ma? Jezu, ile tych pal? Szyszkę ma nawet Martin. A co jest w sklepie? Tutaj to pomidor, to kokosito kolejny. No i tylko tyle. Ten już mi kokosito urósł, takie wielkie. Ja sobie będę musiał coś usunąć. Tego kaktusita. Nie wiem, że tego kaktusita. O Jezus Maria, bo mam już dwa te. Ja tylko jak to wyjdę. O. Nie, po prostu nie wytrzymać. Tum, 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 tum. Sahur. Maka. O, cześć. Dobra, wszystko sprzedawać. O, sklep. Dobra, to jest. Nic. Gówno. Ten widzowie. Podrzepki. No normalnie gówno. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Uj. A to zapomniałem, że to za... Daj mi tylko exo. Ja już nie rozumiem tej gry. <sighs> Fajnie się grało. Pyk, pyk.
Ile? 50 tysięcy? No. Rybów zabrałem. A ładnego maskę? No chyba tak. To. Ech, ech, ech. No dobra. I jak można było, to dzień nagle to jest to jabłuszko. Co to? Jezu, jakie długie. Co to jest? Chyba lepszą kapibarę i podróbkę rakuna. Rakun. Taki, no taką ważkę. O. Troszkę weź sama. Nie, ile to kosztuje? Jezus ma... No ile? 5 mi... Raptor. Nie, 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 koniec. Co kupimy płocik. No i ja to chciałam. Do maski. Dodajmy moje mangosito, arbuzito. Jeżeli będę mieć winogrona, to ja normalnie to... No nie. No, to... Jezu, jak gówno z potrzebki. Ale ty mi tu nie wchodź. Bo ci w łeb przywalę tą łopatą. Nie da się bić. Dobra, no to koniec odcinka, był krótki, przepraszam, ale do widzenia. Pa.